Wiadomości. Minister spraw zagranicznych Władysław Bartoszewski udał się na ryby. Jak się domyślamy, uczynił to, by podkreślić, że jego resort należy do tak zwanych resortów prezydenckich. Wędkarstwo, jak wiadomo, jest ulubionym sportem prezydenta. Nagła wyprawa ministra Bartoszewskiego oczywiście wzbudziła ciekawość naszego reportera. Panie ministrze, jaką rybę pan złowił? A smaczna była? Szkoda gadać. Ze świata kultury. Zakończył się właśnie tradycyjny turniej młodych poetów. W konkursie na eklogę zwyciężył debiutant Stefaniuk Franciszek, prywatnie członek władz Polskiego Stronnictwa Ludowego. Niezwykle wyrafinowaną w swej sielankowej stylizacji balladę poeta przedstawił osobiście.
Ze wszystkich stron wieść gminna niesie, że przed wyborami się chłopu podniesie. Jak do wyborów chłop pójdzie gromadnie, to po wyborach znów chłopu opadnie.
Zapraszam Państwa teraz na stały cykl zatytułowany Portrety naszych polityków. Przypominam, że dotychczas w naszym cyklu zaprezentowaliśmy Ryszarda Bugaja, Strąka Michała, Lecha Wałęsę, Pawlaka Waldemara kilkakrotnie. Dziś przedstawiamy kolejne sylwetki. Ścierski Klemens, minister przemysłu, znany jest z tego, że lubi popisywać się swą krzepą. Koledzy ministrowie robią mu więc czasem psikusy, korzystając z tego, że w Urzędzie Rady Ministrów jest taki zwyczaj, że jak któryś minister idzie na posiedzenie rządu i zobaczy stojącą samotnie teczkę, to mimo że ma już swoją, bierze, bo a nuż to teczka premiera, i niesie, zataczając się z wysiłku. Trzeba przyznać, że Ścierski Klemens nic nie dał poznać po sobie.
Większość z nas nie chce, aby Polską rządzili postkomuniści.
Hanna Gronkiewicz-Waltz jest osobą z natury wesołą.
Nie możemy jednak także akceptować tego modelu prezydentury, który utożsamiany jest z Lechem Wałęsą.
Pełni jednak odpowiedzialną funkcję prezesa Narodowego Banku Polskiego, a ostatnio występuje też w charakterze kandydatki na urząd prezydenta i to zwiększa ilość obowiązków wymagających skupienia i powagi.
Nie stać nas na to, by traktować ludzi Solidarności jako zderzaczki. Skończył się czas rewolucji i zepsułki.
One bardzo ciążą pani prezes, więc gdy tylko Hanna Gronkiewicz może, stara się choć przez chwilę zrelaksować, nacieszyć życiem w sposób prosty i bezpretensjonalny. I hopsa, saj, tralala, raz, dwa, siup!
Na koniec dzisiejszego programu zostawiliśmy materiał nadesłany przez naszego korespondenta terenowego. Jest to relacja z uroczystości, która odbyła się na lotnisku wojskowym. Nazwy nie wymieniamy ze zrozumiałych względów. Zwracamy uwagę na walory dydaktyczne prezentowanej relacji. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, minister Henryk Goryszewski, odwiedził wojska lotnicze. Cokolwiek by się mówiło o ministrze Henryku Goryszewskim, to jedno jest pewne. Minister Goryszewski kocha wojsko. Po prostu kocha. Tu chciałoby się westchnąć, ach, gdyby chociaż co dziesiąty poborowy miał do wojska taki stosunek, jaki ma minister Goryszewski, jakże inaczej wyglądałaby nasza armia. Kto wie, czy nie rośnie nam kandydat na nowego dowódcę reprezentacyjnej Kompanii Honorowej Wojska Polskiego. Proszę zwrócić uwagę, do jakiego stopnia minister ma opanowany krok defiladowy. Jakby się urodził w koszarach. Jaka szkoda, że szereg taki krótki. Zaraz się skończy. Już się skończył. Już się skończył. Panie ministrze, skończył się. Poeta powiada, że w tańcu można się zatracić. Okazuje się, że w kroku defiladowym też, a może nawet jeszcze bardziej. Na nic próby zatrzymania, na bok przeszkody wszelkie. Wczoraj o godzinie 18:40 Henryk Goryszewski minął Grudziądz. Jak się przypuszcza, jutro we wczesnych godzinach rannych powinien oprzeć się o Bałtyk.